Kolejny etap czynności, tym razem czynności przeprowadzano z zatrzymanym konkubentem matki dziecka. Pan Adam K. został przesłuchany w Koszalińskiej Prokuraturze Rejonowej po przedstawieniu mu zarzutu. Prokurator zdecydował się przedstawić zarzut popełnienia czynu z artykułu 156 Kodeksu Karnego, to znaczy spowodowania bardzo ciężkich i zagrażających życiu dziecka obrażeń ciała w postaci krwiaków, jakie w toku badań ujawnili lekarze. Przesłuchiwany w charakterze podejrzanego Adam K. nie przyznał się do popełnienia tak zarzuconego mu czynu. Podał, że on nie wykonywał praktycznie żadnych czynności wobec dziecka, żadnych gwałtownych, zaprzeczył, aby bił dziecko, żeby dzieckiem rzucał. Stwierdził, że w pewnym momencie po prostu po zbliżeniu się do łóżeczka zauważył, że dziecko utraciło oddech i w związku z tym sam przerażony tą sytuacją natychmiast zaczął kontaktować się z matką dziecka, a potem wspólnie zawiadomili pogotowie. Tego rodzaju wyjaśnienia zostały przyjęte i w protokole przesłuchania są zapisane, natomiast wobec powagi tego zarzutu prokurator rejonowy w Koszalinie zdecydowała, że do sądu zostanie skierowany wniosek o zastosowanie wobec Adama K. tymczasowego aresztowania. Wniosek ten został przed chwilą złożony przez prokuratora. Obecnie oczekujemy na wyznaczenie terminu, godziny rozpoczęcia czynności sądowych. Przesłuchanie w przedmiocie ewentualnego zastosowania środka zapobiegawczego może być zarządzone jeszcze w dniu dzisiejszym.
Adam K. jest ojcem tego poszkodowanego dziecka i starszej dziewczynki, córki tej matki poszkodowanej.
Tak, w toku przesłuchania oświadczył, że jest biologicznym ojcem maleńkiej pokrzywdzonej. No, z tego tytułu właśnie została powierzona mu też opieka nad maleństwem w czasie tego zdarzenia.
Co o nim wiemy?
To jest 39-letni mężczyzna, który podał, że był karany, co zostało już rzeczywiście potwierdzone. Ma także inne, starsze dzieci. Dotychczas nigdy nie był karany, nigdy nie prowadzono postępowań za przestępstwa popełniane na szkodę dzieci.
Za co był karany?
Był karany za przestępstwa przeciwko mieniu, ale tak jak powiedziałem, nie były w jego karcie karnej odnotowywane żadne skazania za przestępstwa przeciwko dzieciom w żadnej postaci.
Był też poszukiwany listem gończym.
To prawda, był poszukiwany listem gończym do odbycia kary i był poszukiwany listem gończym, aby został przesłuchany w charakterze podejrzanego w sprawie dotyczącej kradzieży. Także tak przedstawia się w tej chwili stan danych o panu podejrzanym. Te dane oczywiście będą zbierane. Tak jak mówię, zarzut jest bardzo poważny, zarzut jest zagrożony surową karą. W związku z tym śledztwo będzie polegało na zebraniu także pewnych danych o panu podejrzanym. Dotychczas zebrane dane, tak jak powiedziałem, wskazują na ten stan uprzedniej karalności, ale nie związany z przestępczością przeciwko prawu.
A jak on Czy jak zbrodnię, tak?
Surowa kara wynika z zapisów kodeksu karnego. Za ten czyn, który zarzucono Adamowi K., jest możliwe wymierzanie kary w rozmiarze od 3 lat do 15 lat pozbawienia wolności.
A jak pan tłumaczy, jak w ogóle mogło dojść do takich obrażeń?
Pan Adam K. nie tłumaczy powstania obrażeń, on po prostu stwierdza tylko, że nie bił dziecka, tak jak w żaden gwałtowny sposób się wobec niego nie zachował, natomiast do wytworzenia się stanu bezdechu dziecka doszło jego zdaniem samoczynnie. On się po prostu w pewnym momencie zorientował, że dziecko nie oddycha.
A my mamy do czynienia z dzieckiem, które, jak twierdzą lekarze, zostało ciężko pobite.
Mamy do czynienia z dzieckiem, u którego powstały ciężkie obrażenia ciała i lekarze tu raczej wykluczają samorzutność powstania takich obrażeń ciała. Musiały być wykonane wobec dziecka jakieś mimo wszystko gwałtowne działania, które doprowadzają do pojawienia się krwiaków. Krwiaki tak samorzutnie nie powstają. Nie mamy tu absolutnie do czynienia z sytuacją, że jakiekolwiek tam zachłyśnięcie się było powodem, dla którego powstały krwiaki w mózgu dziecka. Ale tak jak powiedziałem, pan podejrzany może swobodnie kształtować swoją obronę, może składać wyjaśnienia lub ich nie składać. Te wyjaśnienia złożył, tak jak mówię, zaprzeczając zarzutowi, który usłyszał. Takie jest jego prawo, tak może prowadzić swoją obronę.
A na co w takim razie wskazują zeznania świadka? No bo w tym czasie był świadek w mieszkaniu, przyjaciel
Świadek, przyjaciel też oczywiście nie potrafi w tym momencie dostarczyć informacji, jak mogło dojść do powstania obrażeń ciała u dziecka. Musimy pamiętać, że świadek ten był też pod działaniem alkoholu, trzeba do tych relacji też podchodzić z odpowiednim dystansem. W każdym razie wykluczony jest tu raczej udział świadka w tym, aby te obrażenia ciała powstały z winy świadka, to na tym etapie postępowania jest już wykluczone.